Zmiany w składce zdrowotnej dla przedsiębiorców i ryczałtowców. Dodatkowy podatek dla dużych firm. Co się zmieni? Składka zdrowotna ma być niższa niż pierwotnie zakładano. Ma ona wynosić 4,8%, a nie 9%, co zapowiadano na początku prac nad ustawą o Polskim Ładzie. Nie jest to jednak jedyna zmiana, która dotyczy przedsiębiorców. Osoby prowadzące działalność i odprowadzające ryczałt będą miały trzy stawki składki zdrowotnej. W zeszłym tygodniu odbyły się negocjacje przedsiębiorców z przedstawicielami resortu finansów. Pierwotnie składka zdrowotna miała wynosić 9%. Co było przedmiotem głośnej krytyki ze strony osób prowadzących własne działalności gospodarcze. Stawki zdrowotne dla przedsiębiorców i ryczałtowców, kto ile zapłaci? W 2022 roku przedsiębiorcy mieliby zapłacić 3%, a w 2023 roku już 4,9%. Jak twierdzą przedstawiciele resortu finansów, nie przewiduje się wzrostu w kolejnych latach. Sytuacja jednak wygląda inaczej w przypadku ryczałtowców. Dla nich przewidziano trzy stawki w zależności od dochodów. Składki miałyby wynosić 300, 500 oraz 900 zł. Pierwszy próg został już ustalony, a pozostałe są jeszcze w trakcie negocjacji. Przedsiębiorców ryczałtowych znajdujących się na pierwszym progu obowiązywałaby składka w wysokości 300 zł. Przy czym ich dochody nie będą mogły przekraczać 60 tysięcy złotych rocznie.
Wstępnie drugi próg został określony między 300 a 500 tysięcy złotych. Jednak nie jest to jeszcze potwierdzona informacja. Dodatkowy podatek dochodowy dla dużych firm, kto go zapłaci? Rząd zapowiedział nowy podatek dochodowy dla dużych firm. Przede wszystkim dla tych, które nie płacą CIT bądź opłacają go, ale tylko w niewielkim wymiarze. Duże działalności gospodarcze i korporacje będą musiały odprowadzać podatek dochodowy minimalny o wysokości 0,4% przychodów oraz 10% od przychodów pasywnych. Minister zapowiada, że ma to załatać dziurę, która powstanie w wyniku zwolnienia małych firm z płacenia wysokich składek zdrowotnościowych. Dzięki takiej zmianie do budżetu ma wpłynąć szacowane 2 miliardy złotych. Taki ruch nie tylko spowoduje wzrost wpływów do Skarbu Państwa, ale ma też działać na korzyść mniejszych przedsiębiorców, promując ich działalności. Jak informuje minister Morawiecki, spodziewane wpływy z planowanego podatku od wielkich korporacji to ok. 2 miliardy złotych. W kalkulacjach dotyczących daniny od korporacji międzynarodowych, dużych, bo to przede wszystkim ich dotyczy, spodziewamy się około 2 miliardów. Trudno tutaj bardzo dokładnie prognozować, ale to będą środki, które będą przeznaczone na inwestycje, a także na politykę społeczną prowadzoną przez nasz rząd. Nowy podatek jest wprowadzony na wzór amerykańskiego, ma on dotknąć duże korporacje i firmy, przede wszystkim zagraniczne, ale również polskie.